Cześć wszystkim, z tej strony Regan i dzisiaj pokażę wam, jak odbierać darmowe nagrody na serwerze RevosGO. Zaczynamy od wpisania ukośnik pomoc, następnie wchodzimy w codzienne nagrody. I tutaj każdego dnia możecie odebrać inną nagrodę poprzez codzienne logowanie się na serwer. Jest łącznie 28 dni, potem się to resetuje i będziecie odbierać sobie od nowa. Z każdym dniem nagroda może być większa, lepsza, no to już wszystko zależy od tego, czy się logujecie codziennie i czy odbieracie te nagrody, wtedy dostajecie więcej. Następną rzeczą jest karnet. Wchodzicie w karnet i macie nagrody za karnet. Każdy poziom to inna nagroda. Patrz, spójrzmy na tył. Ostatnia nagroda to na przykład jest premium na 20 dni, poprzednie to 3000 PLN-ów. 25 poziom to elytra i tak dalej, i tak dalej. Tylko skąd teraz wbijać te poziomy za karnet? Zaczynamy od zadań. Najważniejsze są zadania tygodniowe. Teraz jest odblokowany pierwszy tydzień. Macie zadania jak siemka wszystkim, żeby napisać na czacie, zebrać punkty doświadczenia, wyłowić jakieś rzeczy, no i tak dalej, i tak dalej. Użyć komendy regulamin. No wszystkie zadania się różnią w kolejnych tygodniach. I jak się teraz cofniemy, mamy tak coś takiego jak codzienne zadania. Codzienne zadania to jest dodatkowy exp, one nie są trudne, można je wykonać do godziny max, wszystkie. Jeśli macie już krowy i wszystko, jeśli jesteście rozbudowani. I zdobywacie dodatkowe punkty doświadczenia. Punkty doświadczenia są właśnie potrzebne, żeby odebrać potem nagrody. W tym momencie mamy karnet drugiego sezonu i jest to pierwszy tydzień drugiego sezonu, dlatego że jest to Survival 2.0. No, to dlatego. I postęp mamy 68 na 100 na pierwszym poziomie, na przykład u mnie. I teraz mógłbym sobie odebrać nagrodę pierwszego poziomu VIP-a na 3 dni. Z tym, że nie mam karnetu premium, dlatego nie odbiorę. Karnet premium można kupić na stronie sklepu. No ale nie trzeba go kupować, może będzie jakieś losowanie, coś. My bardzo chętnie dajemy wam darmowe rzeczy, więc i tym razem myślę, że będziecie zadowoleni. To wszystko na teraz. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki w górę i widzimy się na serwerze. Bye!